Rozdział drugi. Panna Mary Kapryśnica. Mary lubiła z dala patrzeć na swą matkę. Wydawała się jej uroczą, ale nie znała jej prawie wcale. Nic też dziwnego, że nie mogła jej kochać ani tęsknić, gdy ją straciła. I nie tęskniła wcale, a ponieważ była zawsze dzieckiem nader samolubnym, przeto wszystkie swe myśli skierowywała ku sobie, jak zresztą i przedtem zawsze zwykła była czynić. Gdyby była starsza, może by przeraziła ją myśl, że została całkiem sama na świecie, ale przecież była jeszcze mała i inni o niej myśleli. Sądziła zatem, że tak zawsze być musi. Ciekawa była tylko, czy znajdzie się teraz między ludźmi miłymi, którzy będą dla niej grzeczni i pozwolą jej na wszystkie wybryki, jak to czyniła jej Aja i reszta hinduskiej służby. Wiedziała o tym, że nie pozostanie długo w domu pastora, gdzie ją na razie umieszczono. Nie życzyła sobie tam pozostać. Pastor był biedny, miał pięcioro dzieci. Wszystkie prawie w jednym wieku, sukienki ich były brudne, a dzieciaki kłóciły się ciągle i wydzierały sobie zabawki. Mary znienawidziła brudny dom pastora i była taka nieznośna dla wszystkich, że po dwóch dniach żadne z dzieci nie chciało się z nią bawić. Drugiego zaraz dnia dały jej przezwisko, co ją wprowadziło w szaloną złość. Pierwszy wpadł na ten pomysł Bazyli. Był to mały chłopczyk o blado-niebieskich oczach i zadartym nosku. I Mary go nie cierpiała. Bawiła się sama przed drzwiami, zupełnie tak jak owego